Dostałam pytanie na temat badań typu KIR i HLA-C. Często występują poliformizmy, niestety dotyczące właśnie komórek NK. Komórki NK, czyli naturalni zabójcy, ci, którzy tak naprawdę walczą z naszymi różnego rodzaju wirusami, nowotworami, mają za zadanie znaleźć je i wychwycić, tak? Niestety zdarza się też tak, że wychwytują i niszczą nie to, co my byśmy chcieli, czyli nasze nowo powstałe dzieciątko. I robi się tego typu badania właśnie wówczas, kiedy podejrzewamy niepłodność autoimmunologiczną, immunologiczną tak zwaną, tak? Czym są te kiry? Otóż te kiry to są receptory, które tak naprawdę są na tych komórkach NK. One bytują wszędzie w naszym organizmie, tak naprawdę krążą w naszym krwiobiegu, to jest pierwsza linia naszej obrony. Jednakże znajdziecie tego typu rzeczy również w błonie śluzowej macicy. I niestety jest tak, że jeżeli wykonuje się tego typu badania i dojdzie do tego, że jest poliformizm i wyjdzie on w tych badaniach, to tak naprawdę robi się tego typu badania razem, tak jak mówiłam, z tym HLA-C. A HLA-C to nie jest nic innego jak to są również geny odpowiedzialne za to, żeby właściwie rozwijał się też trofoblast, tak? Czyli te pierwsze momenty życia naszego maleństwa, które się rozwijają w nas. Dlatego robi się te badania razem. I HLA-C znajdziecie również w panelu genetycznym MTHFR UK, który my interpretujemy tak bardzo często w naszej praktyce. Natomiast KIR niestety nie, więc należy tego typu badania robić w laboratorium, przy klinikach, gdzie leczy się niepłodność. Najczęściej tam można wykonać te badania. Z czym się to wiąże? Oczywiście autoimmunologia to jest nic innego jak to, że nie funkcjonuje nasz organizm jak należy. I autoimmunologia niestety wiąże się z tą nieprawidłową pracą organizmu. Więc kochani, jeżeli chcecie wspomóc swój organizm, to tak naprawdę należy powalczyć o jego zdrowie. I tak, z jednej strony jest to właściwe odżywianie, oczywiście właściwy tryb życia, dbanie o rytm dobowy, ale tutaj też w zależności od tego, gdzie mamy poliformizmy, Ile tak naprawdę jest obciążonych tych kirów, tak naprawdę będzie nasz organizm funkcjonował i albo odrzuci to nowo powstałe maleństwo, albo nie. To musi współgrać z HLA-C jak najbardziej. Jeżeli jest zagrożenie, wówczas występują przedwczesne poronienia, wówczas mamy problemy z utrzymaniem ciąży, wówczas może również wystąpić już w późniejszym etapie rozwoju ciąży samoistne poronienie, ale także stan przedrzucawkowy. Sama przeżyłam stan przedrzucawkowy, wiem, jak jest niebezpieczny dla organizmu kobiety, ale również tego maleństwa, które w nas się rozwija, kiedy chcemy je urodzić zdrowe. To, czym możemy wspomóc się, żeby właściwie nasz organizm funkcjonował i żeby tak naprawdę wpłynąć na te geny, bo wiecie, że to nie jest tak do końca, że kiedy mamy geny i mamy poliformizm w nich, to nie zawsze jest tak, że on się uaktywni, tak? Nieraz jest tak, że tak naprawdę mamy wpływ na niego za pomocą właśnie naszego stylu życia, za pomocą wielu czynników środowiskowych również, tego, czy macie jakieś stany zapalne w organizmie, czy jesteście zatruci metalami ciężkimi. Tak naprawdę ma to wpływ bardzo wiele rzeczy, bardzo wiele czynników i to, co polecane jest w naturalnej medycynie, kochani, to nie tylko te wlewy bądź zastrzyki podawane w tego typu autoimmunologii, o której Wam mówię, bo to są standardowe procedury przez ginekologów stosowane, natomiast można również wspomóc się różnego rodzaju ziołami. Jakimi ziołami wrzucę Wam informacje pod spodem, żebyście mogli się zapoznać. To są tylko niektóre z tych ziół, którymi można wspomóc swój organizm, jednakże lepiej udać się do specjalisty, żeby dobrał to odpowiednio do Waszych wyników, do tego, co w Was się dzieje. Oczywiście szukamy, słuchajcie, zawsze stanów zapalnych i innych rzeczy, które powodują, że tak naprawdę ta nasza autoimmunologia leży. Także zachęcam do tego, abyście w tej swojej walce z niepłodnością immunologiczną wykonywali również tego typu badania, żebyście się dowiadywali. Być może ta informacja jest dla Was nową informacją, że w ogóle wykonuje się tego typu badania, czyli badanie KIR i HLA-C. Są to sprawdzane geny, słuchajcie, geny, tak jak Wam wspomniałam, i nasze, a także ojca dziecka, ponieważ to ma znaczenie, jak będą korelowały między sobą te nasze organizmy nami, a tym maleńkim dzieciątkiem, który dopiero zacznie żyć, bo tak naprawdę trofoblast, jak już powstaje, to słuchajcie, dołącza się również do całego organizmu matki. Nawet jeżeli poronicie, to tak naprawdę komórki dziecka zostaną w Was do końca życia.
i będziecie z nim złączeni. Także ja za chwileczkę Wam wrzucę też nazwy tych ziół, które się stosuje, ale tak naprawdę szukajcie, szukajcie informacji na własną rękę również.